Siemanko, jest niedziela, za mną cudowna pogoda, przede mną deszcz. <laughs> Jadę tam. <laughs> E, właśnie trzy dni spędziłem u Tomka Makowskiego w Maku Gym. Naprawdę ciężka szkoła <laughs> tajskiego boksu. I oczywiście nie, ty-, nie tylko tajskiego. Moja kolejna walka będzie w M M A, także robiliśmy po prostu ruchy ze stójki, plus łapa-, wyłapywanie nóg, obalenia i tak dalej. Trening kompletny. Naprawdę jestem mega zadowolony. Z Tomkiem zawsze robię taką robotę, że normalnie najlepiej, najlepiej. Po prostu tak mi się dobrze z nim trenuje. E, jego Muay Thai jest takie bardzo fajne, takie wiecie, on bardzo długo siedział w Tajlandii i po prostu niesamowicie dobrze, e, potrafi się z nim tak czytać, e, jako wiecie, on tarczę, ja boksowanie, kopanie kolana. Mega jestem zadowolony. Także jak Tomek zobaczy ten odcinek, dziękuję bardzo. Myślę, że się jeszcze zobaczymy, e, przed moją walką. Tak w ogóle, e, pamiętajcie, że w każdym opisie filmu na dole macie pay-per-view do mojej kolejnej walki. E, pieniądze zostaną przekazane na jakieś dzieciaki, jeszcze nie wiem co dokładnie, gdzie i tak dalej, e, bo nie wiem akurat gdzie będę. E, bo wiecie, to wygląda tak, że to dopiero po miesiącu czasu wypłacają tą prowizję z pay-per-view. No i nie wiem, gdzie wtedy będę. Zobaczymy. Czas pokaże. Na pewno pójdzie to na dobry cel. E, no i co? Teraz jadę aktualnie do Poznania. Jadę do <laughs> gościa specjalnego tego odcinka. Kamil in Travel. Kamil ma ponad pięćset tysięcy subskrybentów na YouTube. E, kręci dużo filmów i podróżniczych, i ze zwierzętami różnymi. Na pewno dużo osób z Was go zna. Jeśli ktoś go nie zna, poznacie go dzisiaj. Fajnie. Cieszę się, że się poznamy, bo Kamila oglądałem dużo razy, mieliśmy ze sobą kontakt, a nigdy się osobiście nie widzieliśmy. Także bardzo fajnie. Dobra, nic. E, no za chwilę Kamil sam opowie o sobie, także trochę usłyszycie. No i dojechałem do Poznania. Po drodze nawet padał śnieg. Nie wiem, jak to jest możliwe, ale naprawdę padał. Pogoda dopisuje mi świetna. Przed chwilą spotkałem znajomego, e, Baranka, pozdrawiam, e, którego poznałem tak naprawdę w Lizbonie. No i nagle patrzę, o, tutaj do mnie podchodzi na rynku. E, fajnie, fajnie się było spotkać znowu. Czekam właśnie na Kamila, zaraz tu ma być. Co dalej? Ani ja nie wiem, ani wy. <laughs> Zaraz wam pokażę. Znaczy na początku idziemy na pewno na obiad, bo yy, trochę jestem głodny. Nie wiem jak oni, ale ja muszę zjeść.
Pustki tu straszne są. Chociaż i tak myślę, że przez to, jaka jest pogoda, to jest więcej ludzi niż normalnie. No ale szału nie ma. Dobra, jestem z Kamilem.
Siema.
O Kamilu to trochę zaraz więcej się dowiecie, tylko przyszliśmy teraz właśnie na pączki. Kamil mówi, że to są najlepsze jakie są, także zaraz spróbujemy. Z racji tego, że dzisiaj jest niedziela, nie muszę trzymać diety, mogę sobie pozwolić, także próbuję. Patrzcie, jakie są. Snickers, Nutella, Kinder Bueno. O nie. Ale chyba Raffaello wezmę. Przyjechaliśmy, znaczy przyjechaliśmy, przyszliśmy dość kawałek na taką miejscówkę. Kontenery się to nazywa, czy jakoś tak. Na jakieś piwko pogadać. Trochę pogadaliśmy z Kamilem o różnych fajnych tematach.
No jakich podróżniczych, no.
Podróżniczych przede wszystkim. No to, to, to są fajne tematy właśnie. To są najważniejsze. To, gdzie Kamil nie był, to możecie zobaczyć u niego na kanale. Masz w sumie, znaczy no, ile, ile lat prowadzisz kanał?
A pięć lat już stuknęło, no.
Powiedz coś o swoim kanale, zaproś ludzi do siebie, żeby zobaczyć.
Cześć, jestem Kamil. <laughs> Mam kanał podróżniczy.
Tak, Kamil in Travel.
<laughs> Tak, ale w ogóle doszliśmy do wniosku, że świat jest tak mały, bo podróżując nieraz się spotyka różnych ludzi na swojej drodze i się okazuje, że każdy każdego gdzieś tam zna, bo jest taka teoria, że co do ósmej osoby znając, można do każdego na świecie dojść.
No. No.
No,
Ja miałem nawet jak po Azji podróżowałem, to jednego chłopaka w trzech, in, w trzech różnych krajach w tym samym hotelu spotykałem. Bo to było aż niemożliwe, w ogóle się z nim nie umawiałem tam, a w różnych krajach się potrafiliśmy w tym samym miejscu złapać.
no właśnie miałem y, rok temu taką sytuację, że spotkałem się z jedną grupą ludzi w Wietnamie, potem za dwa miesiące poleciałem do Tajlandii, wchodzę do hostelu, a oni w tym samym hostelu i dalej podróże razem.
To było zarąbiste na maksa. No i byli, no.
Świetne.
To jest fajne.
<laughs>
A w, w Azji to było fajne właśnie, bo dużo osób jechało nawet bardzo podobnymi trasami i można było się spotykać gdzieś.
Tak.
Albo...
To jest fajne właśnie, że dużo tras jest takich zaplanowanych gdzieś na internecie, można poczytać, co gdzie robić i ludzie z tego korzystają i potem można się łapać.
No. No szkoda, że te, szkoda, że teraz po tej Azji tak nie można jechać, ale to...
Mega. A teraz są trasy zaplanowane po Polsce i na przykład dzisiaj spotkaliśmy się w Poznaniu, <laughs> robimy dzisiaj trasę Poznań.
Konkretny, na mapie świata Poznań wbity. Nie wiem, w Poznaniu teraz jestem tak naprawdę w ciągu od roku chyba trzeci raz. Wcześniej nie wiem, czy byłem kiedyś. <laughs> Nie wiem. Jakoś wolę podróżować po innych częściach <laughs> świata niż po Polsce.
Polska też jest ładna, trzeba docenić ten, ten kraj.
Tak, ale w lato, a nie tak jak dzisiaj, jak jest zimno.
No tak, ale masz też coś, bo ja na przykład mam coś takiego, że po tych podróżach bardzo doceniam, doceniam nasz kraj.
<laughs> Tak?
Pod względem, wiesz, <laughs> nie doceniam.
To ja mam na odwrót. <laughs> Ja po tych podróżach tak bardzo się cieszę, że mieszkamy na przykład w Tajlandii.
No, no owszem, ale...
Nie, wiesz co mnie dobija na przykład? Jak ja tutaj przyleciałem teraz po czterech i pół miesiąca, bo praktycznie miałem prawie cały czas ładną pogodę.
Aha.
Przyleciałem, pięć dni lało. Cały czas lało.
Ojej.
Szaro, buro i lało. Ja wiem, po co ja tu przyjechałem. <laughs> Nie, w lato mi się w Polsce bardzo podoba, bo jest co robić. Albo w zimie w górach, no bo ja mieszkam w górach, no to spoko.
W górach jakie rejony?
Ja w Bielsku-Białej mieszkam. No, no to do góry to wiesz, Szczyrk, Szczyrk, Wisła, no.
Bielsko. No to niedaleko ode mnie w zasadzie.
No tak, no tak.
Niedaleko ode mnie, no jak Kraków, no to... Kurczę, ale patrz, tyle razy się człowiek planował gdzieś spotkać i się widzimy w końcu w Polsce.
Tutaj, dokładnie.
Miejmy nadzieję, że ten, ten świat się otworzy i to, to wszystko się y, pozmienia troszkę na lepsze.
Dokładnie.
No.
Za chwilę namówię Kamila, żeby opowiedział wam jakąś fajną historię. <laughs> Nie, tak naprawdę wbijcie sobie na kanał. E, Kamila kanał to są podróże i dodatkowo różne zwierzątka fajne.
Zwierzaki. I, i dzisiaj zobaczymy coś zwierzaczków też.
Co do zwierząt to no, dzisiaj też zobaczymy i coś wam pokażę, może jak się uda. E, ale to najlepiej sprawdźcie sami, no. Ty w sumie te wszystkie zwierzaki, które tam masz na kanale, to większość w Polsce było kręcone odcinków, czy też jeździłeś za granicę?
A? Dużo, dużo, ale za granicę też za, za zwierzakami. A w ogóle teraz mam taki plan, by przekształcić, troszkę połączyć podróże i zwierzęta, by w ich naturalnym środowisku zacząć e, pokazywać zwierzaki.
O.
Jechać z kamerą i typowo gdzieś miejsce, gdzie występują. Obawiam się troszkę, co, <laughs> jakie będą pomysły, lwy czy tygrysy pokazać. Nie wiem, czy wtedy z takich podróży wrócę. Ale to też fajną...
Ale tak, ale, ale tak naprawdę, jakbyś chciał jechać lwy na, nakręcić, to byś musiał gdzieś Afryka, do Afryki wylecieć po prostu, nie?
Afryka, Afryka. No, trzy tygodnie temu miałem co? Do Kenii wylatywać. Dzień przed wyjazdem w zasadzie e, było to odwołane. A właśnie chciałem le- lecieć do Parku Narodowego, pokazać.
Ale, ale dlaczego cię odwołali? Lot po prostu odwołali, czy...
Lo, lot były, potem jakieś tam miejsc zabrakło znowu w samolocie, coś tam, coś tam napisali, że jednak nie. A teraz w ogóle sezon też w Kenii się skończył, no bo pora deszczowa, no i dopiero znowu gdzieś tam za pół roku będzie, będzie można.
No.
Nic nie ucieknie. Damy radę, świat powoli wraca do normy.
Nie ucieknie, dokładnie. Tak w ogóle Kamil ostatnio był na Ukrainie, w Czarnobylu, także jak wejdziecie na niego kanał, to za niedługo zobaczycie bardzo ciekawe odcinki. Mi już opowiadał, co tam będzie, nie będę wam mówił, lepiej czekajcie, sami sprawdzicie.
Ale też byłeś w Czarnobylu, widziałem też twoje odcinki i starałem się troszkę z innej strony pokazać, by widzom znowuż co, coś, coś innego tutaj dostarczyć.
No. No, nie no, Czarnobyl, dla mnie Czarnobyl to jest po prostu coś zarąbistego. Chciałem zawsze to zobaczyć, jak się było już na miejscu, jak się widziało wcześniej na jakichś różnych innych filmach i tak dalej. I można było sobie to wyobrazić, co tam się w ogóle stało.
No.
Coś niesamowitego. Tam?
Dopiero człowiek gdzieś tam, tędy, tędy, dopiero człowiek sobie w głowie uświadamia, jak to zobaczy wszystko, nie?
Czy tam? No. No.
Skalę tego zniszczenia. A ciebie, Piotrek, w ogóle, e, widzisz, ty do klatki wchodzisz e, walczyć, a zapraszam cię do klatki innej.
Tak.
W takim razie troszkę z większymi kotami zobaczymy, <laughs> jak, jak tam się zachowasz.
Do klatki. <laughs> Z, pra z prawdziwymi kotami.
<laughs> Dużo większymi, dużo większymi.
<laughs> Do klatki. No. Nie.
<laughs>
E, może będę miał okazję, bardzo bym chciał skorzystać z tego właśnie, żeby pojechać, ale to nie będę wam teraz mówił, zobaczycie, jak się to uda. A myślę, że się uda, no. Ja na pewno będę chciał. Także zobaczymy. Dobra. Przyjechaliśmy właśnie do Wojtka.
A jak masz z tym trybem życia nocnego? Widać u nich, że takie przestawione, czy w nocy dokazują?
Wiesz co? Yy...
Gdzie jest drugi?
Nie, powiem tobie, że, że w sumie nie jest tak źle.
A, tam.
One się przy, przy, tutaj się tak przystawi, przystawiły, że my się z nimi bawimy wiadomo w dzień.
Mhm.
One wychodzą i się...
Ale kotek, co? Ale mruczą.
Nie jest tak źle chyba.
Cześć.
No.
Ale warcze.
Ale jest w miarę...
Zrobię głaskanka? Piękna jestem. Duża będę?
Idzie drugi. <laughs> Tego się boję.
Ja się też się go boję, no, bo on ostatnio skakał mocno.
<laughs> Cały czas mruczy.
No to się belgną.
Mm.
No pięknie.
Oceloty.
Na niego trzeba uważać, bo on lubi czasem chapnąć sobie. Ale Laila jest kochana.
Przepięknie. Kiedy jakaś sesyjka z nimi?
No trzeba coś.
Od razu zaatakował.
Ty diable. Widzisz, on, on lubi sobie skoczyć.
On je, ale on jest taki, że jest zazdrosny po prostu o tamtą.
Tak, on jest strasznie zazdrosny. Jak się ją, ona się przytula, to on od razu...
I to jest rodzeństwo, tak?
Tak. Ale on też zawsze, zawsze. On jest zazdrosny też o przytulanie i tak dalej.
Ja wiem. Już takiego czegoś to w życiu nie widziałem. <laughs> Dwa tygryski.
No właśnie, Piotrek, ty teraz się wybierasz do Ameryki Południowej, no to w Ameryce Południowej taki.
Przede wszystkim.
Urwała.
Jest dziurka jakaś?
O nie!
No.
Ja. Szkoda bluzy.
Nowa bluza!
No i co się stało? Co? Przepraszam. <laughs> Przeproś Pietra teraz. No dobra, Piotrek, teraz już musisz siąść, już po bluzie, no to.
A, bo nie. No, teraz już po bluzie to i tak już.
Teraz już.
Ale to czekaj, który był który?
To jest on.
<clears throat>
Ja, ja go schowam, wiesz, bo on...
Mhm. Dobra, stało się jak się stało. <laughs>
Chodź tu.
Uciekną obydwa? A, schowałem.
Nie no, Lambo schowam, ja ją zostawię. Chodź, Lambo. O!
Na łapki.
Chodź. Chodź. No.
Laila. Laila na sesję.
Dobra.
Chodź do Pieterka.
Chodź tu, chodź tu.
Jak zaproszona przyszła.
Skacz. Skacz.
Zewid...
Uważaj, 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 bo ona lubi twoją bluzę.
Ale od razu.
Ewidentnie jest zainteresowana.
Właśnie, coś, coś jej się podoba.
No, nie chcę, żeby cię ugryzła, nie? Nie, nie, nie.
<laughs> Już targa znowu.
Ale dziwne, że aż tak. Kurczę.
Masz w domu jakieś zwierzęta? Bo miałeś kontakt?
No, no nie. No już.
On się bawi, nie?
No już. No już, uspokój się. Uspokój się.
<laughs> No spokojnie, no.
Cześć sobie usiądziesz z boku, to ona tak wejdzie chyba, ale...
Nie wiem, powiem ci, że chyba na pewno rozwali całą bluzę, także...
No.
Lajluś.
<laughs> Że kolor spasował po prostu. <laughs>
No zobacz, Wojtka nie targa. I teraz pan włodarz opowie o tym, jak będzie y, konstrukcja zrobiona dalej.
Tak. Tutaj poprowadzimy tunel. Stąd do samych drzwi.
Czyli do tego pokoju, gdzie byliśmy przed chwilą.
Tak, tylko że będzie wyburzona jeszcze jedna ściana, żeby ten pokój był większy, żeby koty mogły kiedy chcą przechodzić do woliery.
Wow.
I też będzie taka specjalna, musimy robić na zamówienie, bo to jest niedostępne, duże drzwi na chipa, sterowane z aplikacji. Kiedy koty się zbliżają, to te drzwi się otwierają, jak się oddalają, to się zamykają. Plus ja mogę sobie ustawiać, że, że na przykład na noc chcę je zamykać, żeby nie wychodziły, prawda? E, Także to jest przydatna rzecz. No i już niebawem, myślę, że za dwa tygodnie, tu będzie też no, wystrój, wiadomo, woliery. E, Mamy specjalnie architekta, który ma zrobić to porządnie, także wiesz, jaskinia ze skał, wodospad, no będę miał wszystko.
No, będą miały niezły wypas tutaj.
Cała infrastruktura.
Tak, dokładnie. Także nie mogę doczekać już.
E, no i dobra, żeby jakoś wiele osób z Was nie pomyślało źle na temat tego, że ktoś trzyma oceloty w domu, takie duże koty, to teraz Kamil Wam opowie o tym, jak to dokładnie wygląda i że tak można tak naprawdę, także przekazuję telefon.
A, czyli mam trzymać, bo ty autkiem jedziesz, tak?
Tak, trzymaj, ja będę kierował i ty opowiadaj.
<laughs> Powiedzieć o kotach. No są to koty, które zamieszkują Amerykę Południową yy, i tych kotów jest bardzo mało, są naprawdę rzadkością, yy, ale mają fajne warunki przez Wojtka porobione. Wolierę bardzo dużą yy, szykuję dla nich, będą miały wybieg, tak pokazywał zresztą, że będą mogły sobie z klatki przebiegać do domku, więc, więc do ciepła. Yy, I są to koty, które da się ułożyć. Nie są najłatwiejszymi kotami do ułożenia, ale bardzo fajną, bardzo fajną opiekę mają i też osoby, które z nimi spędzają cały czas, żeby miały dostęp do ludzi i kontakt z nimi, więc, więc ten behavior tutaj jest, jest z nimi robiony, dietę mają również, również fajną. Oj, to się ściąłem.
No i później można właśnie o tym, że nie, one i tak będą oddzielone, co nie? To też można o tym powiedzieć, bo to też jest interesujące, bo nie każdy to wie, no.
Tak, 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 o właśnie. Mhm. Tak. No i to, że jest to... No i to, że Lambo i Laila to jest brat i siostra. No i póki co są oczywiście razem, ale ze względu na to, że są to koty, które są samotnikami, one nie mają życia stadnego, no to za jakiś czas zostają, zostaną rozdzielone jedno do jednej klatki, drugie do drugiej, no bo mogłyby by tam wtedy po jakimś czasie, po okresie dojrzewania wystąpić problemy z akceptacją drugiego kota, wiadomo, walka o terytorializm i tak dalej. Więc póki co razem, póki co jeszcze się bawią, a, a potem pozosta- zostaną porozdzielane. Druga klatka taka sama budowana, więc, więc warunki będą, będą super. A jeżeli ma się warunki i można im zapewnić y, bytowanie, y, da się takie koty w dobry sposób przetrzymywać, jak najbardziej. Wojtek też ma w miarę doświadczenie, przecież też miał wcześniej i serwala. Yy, I radzi sobie fajnie z nimi i te koty widać, że zupełnie inaczej, jak na przykład do ciebie podchodziły, czy do mnie, to warczenie, mruczenie w zasadzie, <laughs> nie warczy to pies, mruczenie i za, za bardzo nie pozwalał się dotykać, a z Wojtkiem widzisz, bawią się też na niego, wskakują, zupełnie inaczej reagują, więc widać, że ta więź jest zupełnie między inaczej, nimi inaczej zbudowana.
No. No, mruczenie, mruczenie. No.
Ale są to koty o trybie życia nocnego, więc dnie zazwyczaj przesypiają, a w nocy, w nocy szaleją.
Szaleją.
Ale tak jest, no właśnie, w nocy szaleją, ale tak jest przynajmniej w środowisku naturalnym, nie? Na, na żywo, w, w dżungli, jak sobie żyją.
W dżungli jakby było po prostu, no.
A tutaj no, nie jest to jakimś dużym problemem, żeby te koty przyzwyczaić do życia, do życia dziennego.
Tak sobie teraz jedziemy z Kamilem i gadamy, jakie z takich kotowatych właśnie yy, gatunków są takie najlepsze. I właśnie Kamil mówi teraz, że na przykład yy, taki gepard to sobie w samochodzie jeździ z ludźmi, aportuje.
No, no to wiadomo, no nie, nie jest w żaden sposób to możliwe w Polsce, tylko ja mówię o takich przypadkach, jak mają ludzie w Emiratach, w Arabii Saudyjskiej.
<laughs> Opowiedz.
<coughs> Gepardy są naprawdę bardzo łatwe do ułożenia i zachowania są praktycznie jak owczarki. To są koty, które nie mają chowanych pazurów jako jedyne, nawet to już je łączy z psami. I zachowanie, co, cała ta ich głowa, no, no bardzo dużo z psami wspólnego mają. Dają się normalnie głaskać, uwielbiają pieszczoty, drapanie.
No.
Gepardy są przesztosem.
Taki tam gepard, tak wiesz, <laughs> normalna akcja. Można sobie jechać w samochodzie z nim, <laughs> jakby nigdy nic.
No to w, w Chiang Mai, jak...
Prawo, lewo, prawo, lewo.
Prawo.
Prawo.
E, w Chiang Mai, nie, na Phuket jak byłem przecież, to tam...
Na Phuket były gepardy gdzie?
Tak, też w Tiger Kingdom.
O, popatrz.
Też do, do klatki mnie tam wpuścili, z tym gepardem się bawiłem, butelką aportował.
No. O, właśnie, to jest też dobre. Ja myślałem, że w Tiger Kingdom, ogólnie w Tajlandii, te tygrysy są naćpane i tak dalej. A Kamil mi dzisiaj uświadomił tak naprawdę, że tygrysy są bardzo leniwymi zwierzakami.
Bardzo.
One śpią prawie cały czas i to, że one są tam takie zamulone, to tak naprawdę podobno to jest wszystko w ich naturze. Tak?
One takie są, to są śpiochy. One potrafią po osiemnaście dwadzieścia godzin na dobę spać, bardzo dużo. W momencie, gdy trzeba zdobyć pożywienie albo coś, no wiesz, to działa tak, że jak on sobie leży, on ma po prostu na ciebie wywalone i sobie śpi, ale jakbyś wszedł do klatki, to byś momentalnie zobaczył, że ten lew wcale, ten tygrys wcale nie jest taki y, uśpiony.
No. No, tygrys, no.
<laughs> Dlatego też zazwyczaj jak tygry, tygrysa w dżungli się gdzieś y, widziało, to po prostu jak leżał i, i, i spał.
Ale to jest też dla mnie dobre. No.
Zazwyczaj. Polowanie, no to on na tyle się już potrafi chować, że dostrzec polującego, to w momencie jak już atakuje, nie?
No, to już za późno.
I przede wszystkim jak się odwrócisz, też co widziałeś Lambo i Laila, jak się odwracasz, to pierwsze co od razu chcą ci na plecy wskakiwać, nie?
<laughs> Już za późno wtedy. No. To tak, no.
No właśnie, bo ze względu na to, że koty raczej ze względu na, na swoją anatomię Wybierają atak na naj, możliwy najbardziej bezpieczny.
No.
Z przodu jesteś w stanie się bronić, też im krzywdę zrobić. Kiedy kot ci wskoczy na plecy, atakuje cię za, za kark, no, no, i, no i po ofierze, nie?
To jest inaczej.
Kot zawsze wybiera jakby naj, najmniej ofensywną możliwość ataku.
Mhm.
Taką, żeby też sobie krzywdę nie zrobić.
No tak. Się dzisiaj tylu rzeczy dowiem, że sobie nie wyobrażacie. A wy jak chcecie zobaczyć coś więcej, to wbijajcie do Kamila na, kam na kanał.
A jeszcze mnie o historię jakąś prosiłeś.
A właśnie, dobra. <laughs> No dobra, to już zaczynamy, bo zaraz w sumie dojedziemy. Kamil powiedział, znaczy powiedział, powiedział, poprosiłem go, żeby opowiedział jakąś najciekawszą taką historię, jaką miał. U siebie na kanale o tym nie mówiliście się, nie?
Nie mówiłem, nie mówiłem, nie mówiłem.
No nie, no to macie smaczek taki u mnie specjalnie na kanale. Coś ciekawego z podróży, co mu się przydarzyło.
Co mi się przytrafiło?
Dobra, trzymaj telefon, bo ja muszę kierować.
Przejmuję i, i opowiadam.
A gdzie mam jechać? W którą stronę? Prosto?
Możesz nas wysadzić właściwie tutaj nie, nie, niedaleko. Nawet na tym przystanku będzie okej.
A, dobra, to najpierw opowiedz ten
No.
Dobra.
i...
Tak, a my tutaj możemy tutaj stanąć i na spokojnie ten.
Historia, historia zaczęła się w Egipcie, a smaczkiem tego wszystkiego jest to, że trafiłem do więzienia w Sudanie, <laughs> co, co jest w ogóle dla mnie też, no, smaczkiem, który lubię, lubię i historią, którą opowiadać. Nie dzieliłem się z tym na kanale, bo jeszcze jakoś tak nie było możliwości. Było tak, że podróżując po Egipcie, dotarłem do Aswanu i chciałem dostać się do świątyni Abu Simbel. Powiem to raczej w szybkim, w szybkim skrócie, bo to dość długa historia. Poznałem trzech Egipcjan, którzy jechali, okazuje się, karawaną na wielbłądach do Abu Simbel, do świątyni. Mówię, świetna przygoda, zabiorę się z nimi.
Tylko powiedz, ile dni mieli jechać na jak wielbłądy?
Mieli jechać trzy dni.
<laughs> Na wielbłądzie, trzy dni na wielbłądzie.
Trzy dni. <laughs> Z tym, że jechaliśmy trzy dni, nawet czwarty. Po czwartym dniu nie było żadnej świątyni, tylko zobaczyliśmy jeepa militarnego, który jedzie w naszą stronę. Nie miał flagi egipskiej, tylko flagę sudańską. Co się okazało, że pomylili drogę. Nielegalnie przekroczyliśmy granicę z Sudanem, zapakowali nas na pakę, wywieźli do Chartum, czyli do stolicy. Tam czterdzieści osiem e, czekałem w więzieniu na polskiego e, ambasadora. Kogoś tam z ambasady aż przyślą. No, podejrzewali oczywiście przemyt narkotyków, bo to taka droga, że przede wszystkim to robią. Jak im powiedziałem, że na wielbłądzie jadę do świątyni, no to jeden wielki śmiech.
No kto by w to uwierzył?
<laughs> I mnie wypuścili, no wtedy dostałem dożywotni zakaz wjazdu do, do Sudanu, <laughs> no ale w gruncie rzeczy zmieniłem paszport, nowe numery, no i ostatnio nawet w styczniu byłem w Sudanie. <laughs> To jest, to jest cała historia.
No, dało się, dało się. No ale to jest tak niesamowite. Dobra, nic. My się żegnamy, Kamil wysiada. Yy, kolejny raz widzimy się na lwach.
Dzięki mordko ślicznie.
<laughs> Ale to zobaczycie.
Dokładnie. Zapraszam
Dziękuję, miło było poznać. Do zobaczonka.
i do zobaczonka wszystkim koniecznie.
E, no, zapraszam, na dole zostawię wam link. Na razie.
Pa.
Siema wszystkim w kolejnym dniu. Miałem nie nagrywać w sumie, ale jestem właśnie we Wrocławiu, na rynku. Jak tu jest ładnie. Przyjechałem do Wrocławia kręcić reklamę właśnie dla S F D. E, będziecie mogli ją zobaczyć albo podczas gali Fame M M A, albo już wcześniej będzie, nie wiem. Się okaże. Chłopaki mnie wzięli do tego projektu, także jestem bardzo zadowolony i dziękuję bardzo. Powiem wam, że pojeździłem trochę dzisiaj po Wrocławiu. Jestem zachwycony tym miastem. Każdy mi mówił, że jest ładnie, ale tu jest turbo ładnie.
No. Ostatni raz tutaj byłem, jak było Euro. To było w dwa tysiące dwunastym? Jakoś tak, dawno temu. Także nie pamiętałem. No. Super, po prostu jest super. Właśnie szukam jakiegoś miejsca. O, pija, pijana wiśnia. Na Ukrainie w tym piłem. Bardzo ładnie tu jest. Szkoda, że nie ma ludzi jeszcze. Bo normalnie to na pewno jest tu kupa ludzi. A zresztą dzisiaj jest poniedziałek, także może nie być. Szukam jakiegoś miejsca, gdzie mogę sobie siąść i zjeść spokojnie. Nie wiem, czy znajdę. W Poznaniu na przykład jak jadłem, to się wynajmowało stolik i można było zjeść. A tutaj nie wiem. Powiem wam w ogóle, jaki dzisiaj miałem problem. Miałem problem wynająć sobie tutaj hotel. E, a wiecie dlaczego? Bo na przykład jak powiedziałem, że to był wyjazd służbowy, że jadę, przyjechałem kręcić reklamę. To można, znaczy nie, nie można. Można, jeżeli by to była reklama do telewizji, to tak, ale jeżeli to jest reklama do internetu, to już nie. E, później powiedziałem, dobra, to w celach sportowych za dwa tygodnie mam walkę, można podłączyć pod cele sportowe. Też nie. Jeżeli walka by była dzisiaj, to okej. Jeżeli bym miał zaświadczenie na to. I to jest taki bezsens totalny. No ale w końcu się udało, że znalazłem. Na szczęście są ludzie, którzy potrafią to trochę obejść e, i w restaurację, i gdzieś na treningu, i gdzieś e, i hotele. Nie każdy po prostu się daje tak zmanipulować. Wiadomo, że ludzie się boją niektórzy, no bo są mandaty i tak dalej. Ale niektórzy wiedzą, jak to inteligentnie obchodzić, żeby po prostu im interes nie popadał całkowicie. <laughs> Dziewczyna tam idzie i krzyczy, że się boi uprawiać seks. No spoko. <laughs> Czego tu się bać? <laughs> Dobra, nic, kończę. Wiecie co, bo idę sobie coś zjeść, tylko tu wszędzie dookoła tylko pizzy. Dobra, pójdę sobie po prostu coś kupić do sklepu. Eee, dziękuję bardzo, że oglądaliście odcinek. Tak w ogóle z Kamilem, nie wiem, czy to wcześniej było, czy nie. Planujemy fajny odcinek. Eee, pojedziemy do Lwów. Jak on dzisiaj w ogóle odpowiadał o tych lwach, było, no one są takie fajne, przyjacielskie do ludzi, można z nimi w piłkę po... Ale fajne. Można z nimi w piłkę pograć, e, znaczy piłką się pobawić. One takie przytulasy są i tak dalej. Ja sobie myślę, Kamil, przecież to są lwy. <laughs> On mówi, co ty, spoko są, całkiem spoko. A ja wam pokażę coś zarobistego, jakie hologramy są. <laughs> Fajna akcja. Znaczy tak mi się wydaje, że to są hologramy, że nie jestem taki głupi. Że to nie są prawdziwi ludzie. <laughs> Nie no, nie są na pewno. Za dużo by ich było.
Ale fajna akcja. Eee, no. I taki odcinek się jeszcze z, kana- e, z Kamilem u mnie na kanale pokażę na pewno. Myślę, że do Kamila pewnie też on wleci. Fajnie. W ogóle mega sympatyczny chłopak. Bardzo się cieszę, że go poznałem. Wcześniej mieliśmy tylko kontakt na internecie, przez Instagrama, a teraz się poznaliśmy już prywatnie. Także super. Wiem, że wiele osób e, liczy na jakieś podróżnicze vlogi i tak dalej. Pisali mi, czy pozwiedzam trochę Polskę, e, żeby coś nakręcić. Ale muszę wam powiedzieć szczerze, ja nie mam po prostu na to czasu. E, ja muszę tutaj trenować. Mimo tego, że tu gdzieś jeżdżę, coś załatwiam i tak dalej, to nie mam czasu jeździć, żeby po prostu kręcić. Chcę cały czas coś wrzucać, żeby coś utrzymywać waszą uwagę na tym kanale, mimo tego, że wiadomo, że spadło to praktycznie o połowę. Nieważne, są tacy, którzy oglądają i za to wam dziękuję. Jak jesteście ze mną, zostawcie komentarz Podróże Wojownika. <laughs> Będę bardzo wdzięczny. Oszukujmy algorytm. Dobra, dzięki wielkie, pozdrawiam, na razie.